Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. W ciągu dwóch ostatnich dni funkcjonariusze Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej zatrzymali czterech kurierów zaangażowanych w przemyt nielegalnych migrantów na terytorium Polski. Incydent, który szczególnie przykuł uwagę, miał miejsce w poniedziałek, dwudziestego piątego marca, w miejscowości Olchowa Kładka, gdzie patrol Wydziału Zabezpieczenia Działań zatrzymał Skodę na warszawskich numerach rejestracyjnych. Kierowca, obywatel Polski, przewoził czworo migrantów, którzy nielegalnie przedostali się na terytorium naszego kraju. W toku przeprowadzonych czynności w pojeździe znaleziono dwa woreczki zawierające krystaliczną białą substancję, którą wstępne testy zidentyfikowały jako metamfetaminę. Przeprowadzone badania na zawartość substancji psychoaktywnych w organizmie dwudziestojednoletniego kierowcy wykazały wynik pozytywny, co nasuwa przypuszczenie, iż młody człowiek prowadził pojazd będąc pod wpływem narkotyków. Dzień później, dwudziestego szóstego marca, miały miejsce dalsze zatrzymania. W Hajnówce funkcjonariusze Straży Granicznej zatrzymali obywatela Polski kierującego Toyotą, który przewoził dwóch obywateli Etiopii oraz jednego obywatela Erytrei. Tego samego dnia w Dubiczach Cerkiewnych udało się zatrzymać dwóch obywateli Ukrainy, którzy przybyli po odbiór osób, które nielegalnie przekroczyły granicę polsko-białoruską. Zatrzymanym kurierom postawiono zarzuty pomocy w organizowaniu nielegalnego przekroczenia granicy, za co polskie prawo przewiduje karę do ośmiu lat pozbawienia wolności. Dodatkowo kierowca, który wpadł w ręce Straży Granicznej z narkotykami, zostanie pociągnięty do odpowiedzialności również za ich posiadanie, co grozi karą do trzech lat pozbawienia wolności, zgodnie z ustawą o przeciwdziałaniu narkomanii. Funkcjonariusze policji z małopolskiej Trzebini intensywnie poszukują trzydziestoośmioletniego Macieja Mroziewskiego, na którego wydany został list gończy przez Sąd Rejonowy w Chrzanowie. Mężczyzna ten, znany w branży filmowej jako utalentowany operator dźwięku i montażysta, ma do odbycia karę dwuletniego pozbawienia wolności za poważne przestępstwo związane z ruchem drogowym. Według informacji podanych przez Komendę Powiatową Policji w Chrzanowie, Mroziewski jest odpowiedzialny za tragiczny wypadek, który miał miejsce kilka lat temu. W jego wyniku pieszy stracił życie, a Mroziewski został uznany winnym prowadzenia pojazdu w stanie nietrzeźwości lub pod wpływem środka odurzającego. Nieoficjalne źródła wskazują, że Mroziewski cieszył się uznaniem w środowisku twórców filmowych. Jego profesjonalizm i umiejętności znalazły odzwierciedlenie w licznych produkcjach serialowych i dokumentalnych, co można potwierdzić, zaglądając na jego profil w bazie Filmweb. Maciej Mroziewski opisywany jest jako osoba wysportowana, o wzroście oscylującym w granicach stu osiemdziesięciu centymetrów z krótkimi włosami koloru ciemnego blondu i błękitnymi oczami. Ostatnio zamieszkiwał w miejscowości Młoszowa przy ulicy Spacery szesnaście. Policja zwraca się z apelem do wszystkich, którzy mogą posiadać jakiekolwiek informacje mogące przyczynić się do zatrzymania poszukiwanego. Informacje te można przekazywać do komisariatu policji w Trzebini, kontaktując się telefonicznie lub dzwoniąc na numer alarmowy sto dwanaście. Warto podkreślić, że za udzielanie schronienia poszukiwanemu lub wspomaganie go w unikaniu odpowiedzialności karnej grozi kara pozbawienia wolności do lat pięciu. Policja zapewnia anonimowość dla osób przekazujących informacje. Sąd apelacyjny podjął decyzję o odrzuceniu apelacji wniesionej przez Jeronimo Martins Polska, operatora popularnej sieci supermarketów Biedronka, w sprawie kary nałożonej przez prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów w wysokości przekraczającej sześćdziesiąt milionów złotych. Karę tę urząd nałożył w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, wskazując na praktyki wprowadzające konsumentów w błąd odnośnie do kraju pochodzenia oferowanych w sieci Biedronka warzyw i owoców, co mogło mieć wpływ na ich decyzje zakupowe. W swoim komunikacie U O K I K podkreśla, że wyrok sądu apelacyjnego akcentuje fundamentalną zasadę, jaką jest obowiązek przedsiębiorcy do dostarczania konsumentom pełnych i rzetelnych informacji o oferowanych produktach. Oszustwa dotyczące cech produktu, w tym jego pochodzenia, są niedopuszczalne. Prezes U O K I K Tomasz Chróstny skomentował sprawę, podkreślał systematyczny i długotrwały charakter naruszeń ze strony Jeronimo Martins Polska. Stwierdzono, że informacje na etykietach w sklepach Biedronka często były niezgodne z danymi na opakowaniach zbiorczych lub w dokumentach dostawy, co wprowadzało konsumentów w błąd, szczególnie tych, którzy chcieli kupić produkty polskiego pochodzenia.
Tomasz Chróstny, prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Nałożyłem ponad sześćdziesiąt milionów złotych kary na spółkę Jeronimo Martins Polska, właściciela sieci sklepów Biedronka. Przedsiębiorca ten wprowadzał konsumentów w błąd co do kraju pochodzenia warzyw i owoców, co mogło zniekształcać ich decyzje zakupowe. Rzetelna informacja o oferowanych produktach to podstawowy obowiązek przedsiębiorcy i niezbywalne prawo konsumenta. Tymczasem w sklepach Biedronka konsumenci chcący kupić polskie ziemniaki, pomidory czy jabłka byli często wprowadzeni w błąd. Nasze postępowanie wykazało, że w wielu przypadkach informacje na wywieszkach różniły się od tych na opakowaniach zbiorczych czy w dokumentach dostawy. Naruszenia te miały charakter systemowy i długotrwały.
Podczas postępowania wzięliśmy pod uwagę wyniki kontroli inspekcji handlowej prowadzone od jesieni dwa tysiące dziewiętnastego roku do lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Inspektorzy porównywali dane na sklepowych wywieszkach z tymi na opakowaniach zbiorczych lub jednostkowych oraz w dokumentach dostawy. Szczególną uwagę zwracali na owoce i warzywa, które były deklarowane jako polskie. Pod lupę wzięli przede wszystkim takie, wobec których istniało największe ryzyko podawania błędnego kraju, ponieważ rosną zarówno w Polsce, jak i w innych państwach, na przykład ziemniaki, cebulę, kapustę, marchew, pomidory, jabłka czy truskawki. Inspekcja handlowa sprawdziła w sumie dwieście sześćdziesiąt trzy sklepy Biedronka w całym kraju. W siedemdziesięciu trzech z nich, czyli w ponad dwudziestu siedmiu procentach skontrolowanych placówek, stwierdzono nieprawidłowe oznakowanie warzyw i owoców krajem pochodzenia. W tych sklepach nieprawidłowości sięgały nawet ponad dwudziestu procent sprawdzonych partii produktów. Przykładowo, jako polskie sprzedawano czosnek z Hiszpanii, seler z Niderlandów czy cebulę z Francji. Konsumenci coraz częściej zwracają uwagę na kraj pochodzenia produktów. Wiele osób kieruje się w swoich wyborach patriotyzmem gospodarczym, bo chcą wspierać polskich rolników i producentów. Dla innych ważne są kwestie transportu żywności, który może mieć wpływ na ilość stosowanych pestycydów do jej zabezpieczenia, czy też zagrażający środowisku ślad węglowy pozostawiany w trakcie przewozu. Dlatego prawdziwa i rzetelna informacja o kraju pochodzenia warzyw i owoców jest niezbędna do podjęcia świadomej decyzji o zakupie.
Kara nałożona na Jeronimo Martins Polska ma na celu podkreślenie znaczenia prawidłowego informowania konsumentów i zapewnienie, że praktyki wprowadzające w błąd nie będą tolerowane. W niedawnych zdarzeniach na ulicy Znanej na warszawskiej Woli doszło do niebezpiecznego incydentu z udziałem pijanego kierowcy przewozu osób, którym okazał się być obywatel Gruzji. W wyniku nieodpowiedzialnego zachowania mężczyzna ten spowodował szereg zdarzeń drogowych, które mogły zakończyć się tragicznie. Początkowo, kierując pojazdem marki Toyota Prius, przeznaczonym do przewozu osób, mężczyzna stracił kontrolę nad kierownicą, co skutkowało zderzeniem z bramą jednej z posesji. Następnie, próbując wydostać się z tej sytuacji, cofając, uderzył w zaparkowane w pobliżu B M W. W dalszej kolejności, nie zważając na przepisy ruchu drogowego, podjął decyzję o jechaniu pod prąd, co stwarzało realne zagrożenie dla innych uczestników ruchu. Ostatecznie, po zaparkowaniu uszkodzonego pojazdu i powrocie po odpadły zderzak, sprawca został zatrzymany przez świadków zdarzenia, obywateli Ukrainy, którzy wykazali się obywatelską postawą i zatrzymali sprawcę aż do przybycia policji.
Przeprowadzone na miejscu badanie stanu trzeźwości kierowcy Toyoty wykazało, że miał on w organizmie jeden przecinek dwa promila alkoholu, co jednoznacznie wskazuje na prowadzenie pojazdu w stanie nietrzeźwości. Mężczyzna został zatrzymany przez funkcjonariuszy, a na miejscu zdarzenia interweniowało kilka załóg policji oraz zespoły ratownictwa medycznego. Na szczęście w wyniku tego zdarzenia nikomu nie stała się krzywda, jednakże mogło to mieć znacznie poważniejsze konsekwencje. Śledztwo w sprawie tragicznego odkrycia w przepompowni ścieków, gdzie znaleziono ciało noworodka, zostało zakończone przez prokuraturę. Mimo intensywnych działań śledczych nie udało się ustalić tożsamości rodziców dziecka. Szczegóły sprawy przekazał Norbert Woliński, rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej Warszawa-Praga. W rozmowie z mediami potwierdził, że postępowanie w tej sprawie zostało zakończone umorzeniem. Kluczowym elementem, który mógł wpłynąć na decyzję prokuratury, były wyniki badań przeprowadzonych podczas sekcji zwłok. Z ekspertyzy wynikało, że dziecko urodziło się martwe, co mogło skomplikować możliwość postawienia zarzutów w tej sprawie. W czerwcu ubiegłego roku prokuratura podjęła decyzję o zleceniu Ośrodkowi Pomocy Społecznej w Radzyminie zorganizowania godnego pochówku dla noworodka. Do odkrycia ciała doszło wiosną, gdy pracownicy przepompowni ścieków przy ulicy Wróblewskiego natknęli się na przerażające znalezisko. Informacja o makabrycznym odkryciu została przekazana mediom drugiego maja. Przedstawiciel prokuratury potwierdził, że w godzinach popołudniowych w kolektorze ściekowym w Radzyminie odnaleziono zwłoki noworodka. Na miejsce zostały wezwane odpowiednie służby, w tym policja oraz prokuratura, aby zabezpieczyć miejsce zdarzenia i rozpocząć pierwsze czynności śledcze. W reakcji na te tragiczne wydarzenia burmistrz Radzymina, Krzysztof Chaciński, wyraził swoje głębokie poruszenie. W swoim oświadczeniu opublikowanym w mediach społecznościowych potwierdził prawdziwość informacji i wskazał na zatkanie kolektora ściekowego jako bezpośrednią przyczynę odkrycia zwłok noworodka. W tragicznych okolicznościach zakończyła się nocna próba ucieczki przed policyjną kontrolą, do jakiej doszło w Opolu. Osiemnastoletni obywatel Ukrainy, kierując pojazdem marki Opel, nie zatrzymał się do kontroli drogowej i podjął ryzykowną ucieczkę przed mundurowymi. Incydent rozpoczął się, gdy patrol zauważył nieprawidłowo poruszający się samochód i za pomocą sygnałów świetlnych wezwał kierowcę do zatrzymania. Mimo to młody mężczyzna, ignorując polecenia, przyspieszył, próbując uciec w kierunku centrum miasta.
Pościg, który miał miejsce na ulicy Budowlanych w Opolu, zakończył się dramatycznie, kiedy kierowca, próbując ominąć zablokowaną drogę, wjechał na chodnik, a następnie rozpędził pojazd do szokującej prędkości około dwustu kilometrów na godzinę. W wyniku utraty kontroli nad pojazdem, auto z impetem uderzyło w przydrożny słup, w wyniku czego doszczętnie się rozpadło. Osiemnastoletni kierowca został w stanie krytycznym przetransportowany do szpitala, gdzie mimo wysiłków medyków jego życia nie udało się uratować. Informacje nieoficjalne wskazują, że młody Ukrainiec miał w swoim organizmie jeden przecinek osiem promila alkoholu, co mogło przyczynić się do jego tragicznych decyzji i zachowania za kierownicą. Ten tragiczny wypadek podkreśla rosnący problem z przestępczością wśród cudzoziemców przebywających na terenie Polski. Statystyki Komendy Głównej Policji za rok ubiegły wskazują na znaczący wzrost liczby przestępstw popełnionych przez obcokrajowców, wśród których najwięcej sprawców stanowią obywatele Ukrainy. Funkcjonariusze gorzowskiej komendy otrzymali w poniedziałek informację o kobiecie, której życie jest zagrożone. Osoba zgłaszająca nie była jednak w stanie przekazać miejsca jej zamieszkania. Policjantom udało się szybko to ustalić. Na miejsce wysłano patrol policjantów ruchu drogowego. Drzwi do mieszkania były zamknięte i mimo pukania nikt nie otwierał. Ze środka nie dochodziły też żadne niepokojące dźwięki. Nie było pewności, czy kobieta znajduje się w mieszkaniu. Kiedy policjanci zbierali informacje wśród sąsiadów, na miejsce wezwano także inne służby. Najważniejsze były szybkie i trafne decyzje, bo tylko takie mogły uratować kobietę. Policjanci i strażacy wspólnie weszli do mieszkania przez okno. Kiedy byli już w środku, na podłodze zauważyli kobietę, z którą nie było kontaktu. Załoga pogotowia ratunkowego, która była na miejscu tej interwencji, natychmiast przewiozła kobietę do szpitala. Dzięki szybkiej interwencji służb życie kobiety udało się uratować. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.